I was 27 the year the FedCom Civil War reached the boiling point. The media saw us as young gods, lords of war, striding the battlefield in our engines of destruction. The holovids captured our stories and spun them to the masses. For some, it was a time of terrible sacrifice and loss. For others, it was a time of great opportunity.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Łukasz, a my rozpoczynamy. Zagrajmy w MechWarrior 4 Mercenaries. Jest to gra z 2002 roku, w której wcielamy się w postać pilota mecha, czyli potężnie uzbrojonej maszyny kroczącej, zasilanej reaktorem atomowym. Więc mam nadzieję, że będzie ciekawie. Oczywiście ja wam powiem tak, że gra mi się bardzo podoba. Grałem w to chyba 2 lata temu ostatnio. I niestety tutaj muszę od razu powiedzieć, że czarnych pasów z boków ekranu się niestety nie pozbędę, gdyż gra nie obsługuje rozdzielczości panoramicznych. No cóż, no to jedyny problem. W każdym razie wstęp mamy za sobą, więc rozpoczynamy kampanię. Okej, wybaczę za wszystko, ktoś mi przeszkodził.
Welcome to the Command Center, Commander.
Okej. No to oczywiście dron samouczek,
The first step in securing a contract is the Star System Overview.
który sobie przesłuchamy.
From there, you can view contracts available in each system. Once you travel to a star system, you can click on the Orbital View button to see more details about the contracts available. The free market allows you to buy or sell mechs and armaments and hire new lancemates. The Mech Lab allows you to modify the loadouts of your mechs.
Okej. W takim razie Star System. Od razu. Teraz tak, powiem, że zagrałem sobie kilka bitek dla przypomnienia. Bo nie grałem w tą grę 2 lata, a jednak jest co sobie przypominać. Więc okej, skoczymy na planetę Eton, czy Eton. Jump. O, okej. Okej, pięknie. Piękna animacja. I tutaj mamy pierwsze zadanie do wykonania.
The governor's intelligence assets have located a semi-regular supply route that the Lyran Loyalists are using to move military supplies through the desert west of the capital.
Oczywiście trzeba sobie zebrać team. Rufus w kangurze, <laughs> jak to ja nazywam.
For the governor to carry out his separatist agenda, he needs those shipments disrupted.
Shredder będzie w Flei i Hannibal Fleja.
We are being offered full salvage on convoy assets we capture.
Dobrze.
All in all, a pretty lucrative mission.
Startujemy w dzień. Tutaj mamy wybór, czy chcemy atakować w nocy, czy w dzień. Więc wybieramy dzień i teraz tak, może jeszcze MechLab. Zobaczymy, czy coś możemy w swoim mechu przerobić. W zasadzie najchętniej bym tego w ogóle nie robił w tym momencie. Ale raczej nie mamy tutaj nic do roboty. Dobrze, więc close, bo później wam wszystko wyjaśnię z tym MechLabem.
Hey, Spectre Lance, give an operational ready report.
Tymczasem rozpoczynamy.
We're crossing the line of departure. Enemy contact is imminent.
Ready up. This is Hannibal. Ready up. This is Rufus.
Ready up.
To jest nasza maszyna.
Spectre, this is Castle.
Chyba 60-tonowy mech, o ile dobrze pamiętam, nawet na MechLabie nie zajrzałem, ile on waży.
Convoy is dead ahead. I'm marking intended intercept as nav point Alpha. Good hunting.
W każdym razie jest potężny. To już wszystko poustawiane, tak bym mógł mekiem sterować.
Listen up, people. This is mostly a salvage run.
I tu mówię od razu, że mam problemy z myszką, więc jeżeli nie będę mógł w coś trafić, <laughs> to się nie śmiać, bo naprawdę nie chcielibyście się postawić w mojej sytuacji.
Take out the armed vehicles, but leave the rest. The less we blow up, the more we take home. Copy?
Roger.
No, jeżeli chodzi o to celowanie. Okej. Tam już widzimy nasz pierwszy target, więc spróbujemy go może namierzyć wyrzutniami rakietowymi.
Roger. Looks like light armor assets.
Nie wiem, czy mam tutaj możliwość skopowania, ale chyba nie.
Nothing too heavy.
Bo nic z tych rzeczy nie możemy zrobić, więc pozostaje nam czekać, aż wyjedzie z górki. Okej, jest. I strzelamy z wyrzutni rakietowej w jego kierunku. Może odwrócimy go troszeczkę.
Target destroyed.
O, zginął. Tutaj mamy osobne sterowanie górą meka, korpusem, a osobne mamy w nogach. Okej, tam jest kolejny skubaniec, to może sobie już przeładujemy, znaczy, no, wybierzemy sobie inną grupę broni. Laserami go pukniemy. Okej, dostał. Słabo, słabo, ale dostał. Okej. Jeszcze kilka trafień i będzie po nim. Cholera, dobrze, może przydałoby się przyspieszyć, bo zaraz nas naprawdę tutaj zabiją.
Medium tanks moving in from the northeast pass.
Okej, ładnie.
We'll have to take them out as well.
Wow, duży jesteś.
Those Myrmidons mount PPCs.
Dobra, zginął, ładnie.
Punch a hole in your mech if you're not careful.
Na razie dobrze idzie.
Concentrate fire on the Myrmidons.
Nasz mek chyba nie został uszkodzony.
Yeah, baby.
Okej. I lecimy.
Na razie tutaj mamy do czynienia ze zwykłymi pojazdami, typowo naziemnymi, czołgi, więc tutaj nie będzie zbyt ciężko.
Target destroyed. Enemy detected.
Dobra, wystrzelimy salwę rakiet w jego kierunku.
Roger, Castle. Spectre Lance, initiate partial air watch.
Enemy detected.
Okej, pozbyliśmy się go.
Enemy detected.
O, wbiliśmy się.
Warning. Heat exceeding recommended level.
Właśnie nam prawie rozwaliło meka.
Target destroyed.
Vanguard armor assets destroyed.
Ja to chyba przegram.
I'm picking up coded signals in the military band.
Nasz mek został bardzo krytycznie uszkodzony.
Someone's still out there.
Nie wiem, czy to nie była stacja benzynowa albo coś w tym rodzaju. W każdym razie coś, co mocno wybuchło i prawie nam rozwaliło pojazd. No cóż. Co teraz możemy z tym zrobić? Kompletnie nic. Ja mam czołg, który trzeba rozwalić.
Weapon destroyed.
O, właśnie została nam broń uszkodzona.
Weapon destroyed.
Cudownie się z tym czuję. Naprawdę skasowali nam obydwie wyrzutnie rakietowe.
Target destroyed.
Uuu. No to chyba się skończy failem wielkim. Co? Najchętniej to ja bym się teraz wycofał w tym momencie. Wow. Naprawdę? Nie raj. Tu jest skubaniec. Ładnie. Padł. Teraz ten śmigłowiec trzeba rozwalić. Tamten śmigłowiec trzeba też skasować. Strzela do nas. Naprawdę nasz mek jest w kiepskim stanie. Możecie zwrócić na to uwagę w prawym dolnym rogu. Widzicie status uszkodzenia naszego meka. A więc jest kiepsko. Wow, coś się jeszcze wbiliśmy chyba. No, chodź tu skubańcu, chodź tu. Okej, kolejny padł.
Air threat neutralized.
Ładnie. I co? Jeszcze ten czołg został.
Target destroyed.
Dobra, wszystko. Po temacie chyba, tak? Wow, udało nam się.
Convoy, set your heading 350.
Kurczę, jakie to było szczęśliwe po prostu.
Stray from that course or broadcast on any frequency and you'll be vaporized.
Ale straciliśmy dwie wyrzutnie rakietowe.
Cooperate and you'll be free to go.
Commander, I'm not sure if the governor will be pleased with our letting loyalists go like that.
To będzie wielka strata.
We're here for the payday, Castle, not the politics. Get salvage in here and see what we can use. Thermite bomb the rest.
Roger, sir. TAC Ops preparing for salvage and recovery.
Okej, no i dobra, ukończone.
Sir, a pretty lucrative haul.
Ledwo, podkreślam.
We recovered a good spread of weapon systems intended for Loyalist repairs.
Okej, tutaj możemy zobaczyć, co udało nam się uzyskać z pola bitwy.
Be sure to double our unit loadouts in the mech lab and check the free market.
Po tym zadaniu tutaj mamy wynagrodzenie za misję.
If you need to raise money quickly, selling excess chassis and weapons is always a good start.
Okej, może przesłuchamy jej do końca tej gadki. Dobra, wszystko. W takim razie kontynuujemy. I wiecie co, ja przerwę nagrywanie, zobaczę, jak to wszystko działa. I za chwilę do Was wrócę. Dobra, wszystko bardzo ładnie się nagrywa. W takim razie możemy kontynuować.
Parujemy do MechLabu i zobaczymy, jak tam nasze meki, w jakim są stanie. Czy właściwie to... No. Ten stracił dwie wyrzutnie rakietowe, tak? W takim razie przydałoby się je odkupić. Ojejku, to... Nie pamiętam, co to były za wyrzutnie, ale LRM-y jakieś. Na pewno nie C-Strike'i. LRM, czyli tak, moment, jak to się robiło? Free Market chyba, tak? Tak, Weapons. I wyszukujemy Missile Weapons. LRM. I to były klanówki. Klanowe LRM, ale nie jestem pewien, czy to były akurat te. C-Strike'i na pewno nie. Czy to co? Narc Beacon, myślałem, że to jakaś wyrzutnia rakietowa bojka. Czy wyrzutnia rakietowa, wyrzutnia rakiet nuklearnych albo czymś w tym rodzaju. Klan LRM 10, to chyba te były wyrzutnie. W takim razie kupimy sobie dwie sztuki. Buy. Okej. Klan RRM 15. Dobrze, to może zostawimy w spokoju sobie. A tymczasem close. I wrócimy do MechLabu. I założymy je sobie na naszego meka. Okej, to tutaj wkładamy, a to tu. Dobrze. I teraz czy my możemy coś jeszcze? Nie no, już raczej nic nie możemy zrobić na tym meku. Wykorzystaliśmy cały tonaż. Gdzie on nie waży 60 ton? Mówiłem, chyba mówiłem, to waży 35. Jego maksymalny tonaż wynosi. Okej, w takim razie sprawdzamy kolejne meki. Teraz zrobię z tym porządek. Jest, tak, zapisz, zapisz. I teraz tak. Wyrzutnie rakietowe damy tutaj pod dwójkę. ER, Large Laser, Large, Medium i Small Laser pod jedną grupę, pod grupę trzecią, więc okej. A co z tobą, kolego, zrobimy? Co możemy z tobą zrobić? Chyba nic. Teraz pytanie, gdzie się pakuje w te meki amunicję? Aha, tutaj. Tutaj możemy zwiększyć ilość amunicji, jaką mamy w naszym meku. Okej, rozumiem. Co bym najchętniej zrobił? Nie, grupę zostawimy w spokoju. Chase. Chassis, czy jak to tam się zwie. Możemy zmniejszyć moc silnika naszego meka, co zmniejszy nam masę. Tak, to ten? Nie, to nie ten mek. Dlaczego on jest w ogóle... Nic nie ma na sobie? To mnie ciekawi. Nic kompletnie, wszystko się z niego zdjęło. Wow. No cóż, dobrze. W takim razie założymy na niego z powrotem bronię. Tak, ty miałeś, kolego, Large Laser, na pewno. Small Laser.
Co się stało? Czemu nie możemy? Co tu się stało? Okej. Czyli to musimy zdjąć w takim razie. Powiedziałem, zdejmij to. ER Large Laser. Mamy jeszcze 3 tony wolnego miejsca, czyli możemy założyć Medium Laser i Small Laser. Okej. W takim razie save. I teraz tak, jak my to zrobimy, jeżeli chodzi o grupy broni? Grupy uzbrojenia. Wyrzutnie pod dwójką, lasery wszystkie pod jedynką. Ok, teraz on się będzie trochę przegrzewał. No właśnie, jeżeli chodzi o przegrzewanie, można tutaj przegrzeć meka i w momencie przegrzania on się nam wyłączy. A przegrzewa się na skutek używania na nim broni. Na przykład lasery bardzo mocno grzeją meka, bo one nie zużywają żadnej amunicji, a jest to zwyczajnie puszczona wiązka energetyczna w kierunku celu, która zużywa kolosalne ilości energii, więc reaktor na naszym meku ledwo to będzie wytrzymywał prawdopodobnie. Zresztą tutaj macie coś takiego jak efektywność chłodzenia naszego meka, no tutaj jeszcze nie jest aż tak źle. Będziemy mieli znacznie, znacznie bardziej podatne na przegrzanie meki niż ten. Okej, co bym jeszcze tutaj chętnie założył? Laser. Jeszcze jeden laser, jakiś small laser. I to bym bardzo chętnie zrobił. Więc na razie close. Ok, jestem z powrotem, wybaczcie za przeskok. Przechodzimy więc do zakładki Free Market. I wyszukujemy wyrzut... Nie, moment, co mieliśmy kupić? Laser. Laser do maksymalnej masy 1,5 tony. Więc szukamy. Weapon to nasz... Moment. Tutaj mamy jednotonowy Air Medium Laser. W zasadzie dlaczego by nie? Może być i medium. Miałem kupić smalla, ale skoro medium znaleźliśmy, który... Ojej. Gubi się jeszcze. Okej, w takim razie MechLab. Ojej, troszeczkę jestem zdyszany. Dobrze. Weapons, weapons, weapons i Air Medium Laser. W takim razie wrzucamy go tutaj może, w ten slot. Mamy jeszcze pół tony wolnej przestrzeni, właściwie wolnego tonażu, więc może wzmocnimy mu pancerz. Dwójka i trójka. Dwójka, trójka to na pewno, czwórka i szóstka. Czyli right torso i left torso. Jeszcze może nóżki? Nie, moment. Co jeszcze możemy wzmocnić? Siódemka. Na piątce przydałoby się wzmocnienie, czyli centrum tors. Ok. W takim razie save.
A to oczywiście tak jak pogrupowane są, niech będą. Więc close. Sprawdzimy jeszcze pozostałe meki, czy mają maksymalnie wykorzystany tonaż. O, ten mek tak, Flia również i druga Flia również. Zresztą co my dostaliśmy za meki w ogóle za tą bitwę? Ulera, o ile się nie mylę. Uler jest dosyć przyjemnym mekiem. Chyba, przynajmniej wygląda przyjemnie. Więc tak, ECM, cóż to jest? Okej. Nie wiem, to może nam nie będzie potrzebne. Ale mek się ogólnie przyda w walce, więc może go uzbroimy jakoś fajnie. Dobrze, dwie wyrzutnie rakietowe, dwa lasery. Może ten laser przełożę do tego slotu, żeby po prostu przy urwaniu tej rączki prawej, żebyśmy nie stracili uzbrojenia. Tylko jak to zrobić? Moment. ER Medium Laser. No i teraz czy on się będzie chciał przenieść? Nie, moment, co my przenosimy w ogóle? Nie to. ER Medium Laser, a nie wyrzutnia rakietowa. O, dobrze, więc jest pięknie. Zgrupujemy to. ER Large Laser do pierwszej grupy i Medium do tej samej. Klanowa wyrzutnia rakiet również. Więc jest pięknie. Close. I teraz tak, Star System, Eton. Tutaj jeszcze chyba mamy jedno zadanie do zrobienia, więc jak najbardziej.
The Loyalists are continuing to move supplies across the western desert.
Oczywiście odprawa.
It's likely that they've stepped up security, but they can't cover all the convoys they have running.
Flia i co my mieliśmy wziąć na tą misję? Ulera, pierwszego Ulera, czyli czwórka. Flia, dwa kongury przeze mnie nazywane, więc ja przerwam nagrywanie na czas ładowania. Chociaż nie, nie przerwę nagrywanie, po prostu nie będę nic mówił. Więc zostawię to tak, jak jest. Secondary Lances. Co to? Aha, czyli możemy jeszcze. Okej. Czyli jak rozumiem, możemy dwa teamy wybrać. No nic. W takim razie launch.
Your sector, Spectre Lane.
I jesteśmy w bitwie.
It's an easy bet they've stepped up the convoy escorts.
Ja już drugie nasze zlecenie.
Roger. Commander, be advised.
Misja właściwie.
I have good SATCOM tracking on the convoy.
I zobaczymy, co się będzie działo.
I marked 20 vehicles and 2 mech escorts. You are just over a kilometer out from their current position. Over.
Może być znacznie trudniejsza od poprzedniej. Okej, w takim razie rozpoczynamy.
Okay, you heard the lady.
Pięknie.
Let's hit them hard and fast.
Spójrzcie, kurczę, to jest epickie po prostu.
Concentrate fire on mech escort and move on to the armed vehicles.
Mój Boże, jak ja lubię tą grę.
Leave as many convoy vehicles as possible for salvage.
Dobra. Teraz tak, tam coś jedzie.
Roger.
O, zatrzymaj się już. Stoi, dobrze. Chcę to namierzyć. Okej, namierzyliśmy. Więc jedna seria.
Ledwo dostał.
ID 2 Demolisher tanks.
Okej.
Don't get too close.
Wystrzeliłem mu kilka serii, żeby się złożył. Nie chcę mieć z nim do czynienia na bliski dystans. Więc spróbujemy go zniszczyć z tej odległości. I mam nadzieję, że mi się to uda, zanim mi zniknie za wzniesieniem.
Target destroyed.
Tam Max do nas strzela już. Więc przydałoby się ruszyć z miejsca. Jak widzimy, tutaj już mamy wrogie meki po przeciwnej stronie.
Spectre, I show attack chopper squadron moving to your location. Maintain air watch.
Wrogie meki po przeciwnej stronie, cudowne zdanie.
Roger.
W każdym razie najpierw te małe pojazdy, a dopiero potem mek.
See if you can get some Allied air cover to smoke out that airfield.
O właśnie. Więc trzeba go zniszczyć. Z nim będzie problem duży. To jest medium mech.
Allied air units are moving to intercept choppers. Watch your friendly fire indicators.
O, jak widzicie, twardy skubaniec, naprawdę.
Copy. Watch your crosshairs, people. If they go blue, don't shoot.
Status jego uszkodzeń widzicie w lewym dolnym rogu.
Warning, heat exceeding recommended level.
O, mech nam się przegrzewa. Temperaturę meka widzicie pod tym kółeczkiem po lewej stronie tego kółka. Wow. Co jest, jak przypuszczam, minimapą. Tak, zdecydowanie. No, muszę go trafić. Aha, bo my w ogóle strzelaliśmy z rakiet, co było kompletnie zbędne. No dobrze. W takim razie poszły rakiety w kierunku. Kurczę, jak widzicie, medium mecha jest...
Destroyed.
O, zginął. Dobrze, teraz przydałoby się przyspieszyć i troszeczkę odejść w tym kierunku. Drugi mech, a nawet może pokonamy te śmigłowce. No, to będzie rozsądne rozwiązanie, żeby najpierw te śmigłowce powybijać. W jakiś sposób się używało heatsinków, czyli takich zestawów chłodzących. Wtedy mech zalewał się ciekłym azotem i to chłodzi dosyć sensownie. Tylko kurczę, no nie, musiałbym zobaczyć w ustawieniach, jak się tego używało. To nie było problemu z przegrzewaniem się meka. Czy byłyby problemy oczywiście, ale wiecie, ale mógłbym przeciwdziałać temu.
Enemy detected.
Okej. Wyrzutnia, pyk. Dostał. W ogóle to chciałem go namierzyć, nie wiem, jak to zrobić do końca. Mek nam się przegrzewa.
Warning, heat exceeding recommended level. Weapon destroyed.
Weapon destroyed, czyli straciliśmy small laser.
Warning, heat exceeding recommended level.
<clears throat> No, problemy są z przegrzewaniem meka. Się wyłączę zaraz tam skubaniec chyba. Nie wiem, muszę uważać na temperaturę reaktora. Okej, strzelam dalej.
Target destroyed. Warning, heat exceeding recommended level.
Kolejną broń straciliśmy? Nie. Okej. Nie chcę przesadzać, bo już widzicie, że nam wszystko mruga.
Warning, heat exceeding recommended level.
Wow, wow, wow. Naprawdę ostro się grzeje. Okej.
Warning, approaching critical heat level.
Dostał. Tak, tak, tak. Wiem, wiem, wiem. Temperatura krytyczna meka i w ogóle, ale trzeba go zniszczyć.
Heat level critical. Shutdown imminent.
Nie, nie, no wyłączył nam się. Już, wstawaj, wstawaj. Jeszcze wstawaj, dziękuję.
Okej, ładnie. Troszkę nam się ochłodził poprzez zrestartowanie się.
Warning, heat exceeding
Mech escorts eliminated.
Może, o właśnie, zginął, ładnie.
Take out that armor.
Uuu, ciężko było.
Target destroyed.
Weapon destroyed. Kolejną broń straciłem naprawdę. Co tam jeszcze strzela? Nie. Jak weapon destroyed? Przecież nic się nie stało. No, troszeczkę zostało lewe ramienie meka uszkodzone. Dobrze, że je wzmocniliśmy pod względem opancerzenia. Mogłoby być teraz kiepsko. Okej, w takim razie wyjedziemy pierwsi na nich.
Target destroyed.
Co? Tutaj coś jeszcze jest.
Nav point Alpha reached.
Jakiś pojazd, wyrzutnia rakiety mobilna.
Target destroyed.
Więc ją zniszczymy. To jest nasz śmigłowiec, żeby mi się nie pogubiły. Znaczy, żebym nie pomylił targetów. O to mi chodziło oczywiście. I tutaj gdzieś jest jeszcze jedna maszyna wroga.
Target destroyed.
Tam. Dobrze, w takim razie to już zginęło. Zostało rozwalone, zniszczone. To będzie ładniejsze słowo. Okej. I trzeba to coś rozwalić.
Armor assets destroyed.
Dobrze. To jest wszystko. Chyba. Tak czy nie? Teraz zmierzamy. O, dobrze. Czyli to jest wszystko.
Stand down, convoy. You are hereby taken as salvage.
Na razie taka zabawa light mechami. Później jak już wparujemy w cięższe zabawki, tak, będą jeszcze większe, jeszcze
Screw with us, and you won't live to regret it.
That did it, sir.
potężniejsze i jeszcze groźniejsze meki.
Salvage is en route.
A solid run, Commander. Please review the inventory of salvaged items closely.
Malutkie robociki.
Several clan tech weapons were taken.
O, fajnie, zdobyliśmy Chimerę.
I'm sure you'll want to mount them before our next mission.
To jest już chyba medium mech, o ile się nie mylę.
Remember to check out the flea market and sell off excess items as you need.
Dużo wyrzutni rakietowych. Jeden large, nie, trzy laser, large lasery, trzy, Jezu, moje po prostu słownictwo. AC-10, nie mam pojęcia, co to jest. Pewnie zaraz się dowiem, w takim razie kontynuuję. I wiecie co, ja na ten moment chyba zakończę ten odcinek i zobaczymy się w kolejnym. Mam nadzieję, że się wam podobało. I teraz tak, <laughs> jak zwykle pewnie w pierwszym odcinku będę miał przymulony komentarz, więc polecam może <laughs> oglądać od drugiego. Ale w każdym razie, jeżeli oglądaliście, to dzięki, więc trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.